W tym zadaniu należy uzasadnić, że wartość tego wyrażenia równa się pierwiastek kwadratowy z 17 trzecich. No to próbujemy. Na początek usuniemy wartość bezwzględną z wyrażenia. Zapamiętaj taką własność, że jeśli mamy dowolne wyrażenie podniesione do kwadratu i schowane pod pierwiastkiem kwadratowym, to takie wyrażenia zamienia się na wartość bezwzględną. I to też działa w drugą stronę. Jeżeli mamy wartość bezwzględną z a, no to możemy to zapisać jako pierwiastek kwadratowy z a kwadrat. I to samo zrobimy tutaj. Zapiszemy sinus alfa odjąć cosinus alfa do kwadratu i całość chowamy pod pierwiastkiem kwadratowym. Brzydki pierwiastek. O, teraz ładniej. Dobra. Następnie zauważmy, że w tej części jest ukryty wzór skróconego mnożenia. A odjąć b do kwadratu. Jak rozpiszemy ten wzór, to powinniśmy otrzymać a kwadrat odjąć 2ab, dodać b kwadrat. No to rozpisujemy. Mamy tak. Sinus kwadrat alfa, czyli to jest a kwadrat. Następnie 2ab musimy stworzyć. Czyli to jest 2 razy sinus alfa razy cosinus alfa. Dodać. Teraz b kwadrat musimy stworzyć, czyli cosinus podnosimy do kwadratu i otrzymujemy cosinus kwadrat alfa. I teraz pierwiastek na całości. Dobra, to sobie tutaj powymazuję, żeby zrobić sobie miejsce. OK. I chciałbym, żebyście zauważyli, że jednej rzeczy nam brakuje, bo sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa to jest jedynka trygonometryczna, czyli w miejsce tego wyrażenia pod pierwiastkiem zapisalibyśmy na pewno jedynkę. Jedynkę. Natomiast nie wiemy, ile jest równe minus 2 sinus alfa cosinus alfa. I tą część odczytamy z tej sumy. W jaki sposób? Otóż musimy zrobić następującą rzecz. Podniesiemy to wyrażenie obustronnie do kwadratu. I wówczas mamy tak. Sinus alfa dodać cosinus alfa do kwadratu to się równa 1/9. Następnie z lewej strony tej równości mamy wzór skróconego mnożenia, czyli zapiszemy sinus kwadrat alfa dodać 2 sinus alfa cosinus alfa dodać cosinus kwadrat alfa to się równa 1/9. I już widzimy, tutaj pojawia się ten iloczyn. Natomiast to dodać to, to jest 1.
Teraz jedynkę przenosimy na prawą stronę. No ta jedynka to jest inaczej 9 dziewiątych. Więc 1 dziewiąta odjąć 9 dziewiątych to jest minus 8 dziewiątych. Następnie pomnóżmy obustronnie tą równość przez 1 drugą. Wówczas ta dwójka skróci się, a tutaj w tym ułamku otrzymamy minus 8 osiemnastych. Czyli zapiszemy, że sinus alfa cosinus alfa to się równa, nawet skrócimy. Tu mamy 1, tutaj mamy 4, mamy minus 4 dziewiąte, ale w zasadzie wiecie co? Nie, nie będę tego skracał, bo po co? Po co będziemy sobie dokładać robotę? Przecież my potrzebujemy w naszym wyrażeniu wartości 2 sinus alfa cosinus alfa. O, tak? Czyli po prostu w to miejsce wpisujemy minus 8 dziewiątych. O, no i wracamy dalej do obliczeń. Mamy tak, 1 dodać 8 dziewiątych pod pierwiastkiem. Jedynkę zamieniam na 9 dziewiątych, dodaję do tego 8 dziewiątych, otrzymuję 7 dziewiątych. No i teraz liczymy pierwiastek z licznika, pierwiastek z mianownika. U góry otrzymaliśmy pierwiastek kwadratowy z 17, na dole pierwiastek z 9 to 3. I to mieliśmy w tym zadaniu uzasadnić, że wartość tego wyrażenia równa się tyle. Co kończy dowód. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!